Mimo jednodniowego opóźnienia prezentujemy Państwu przegląd najważniejszych wydarzeń z życia dwóch bocianich rodzinek z Lewkowa i Raszkowa. Arcik i Profesja, stali mieszkańcy gniazda w Lewkowie, zajmują się teraz odpowiednim wysiadywaniem jaj. Śmieci, które bociany przyniosły do swojego domu przez kilka dni, uniemożliwiały dojrzenie dokładnej ich ilości. Dopiero w momencie wietrzenia udało nam się podpatrzeć, że najpierw Profesja odkrywa trzy jaja, potem umiejętnie przesuwa jedno z nich i naszym oczom ukazuje się czwarte. Chwilę potem piąte jajo. Lewkowskie bociany idą na rekord. Od początku obserwacji tego bocianiego gniazda nie było tam aż tylu szans na potomstwo. Dzięki zaangażowaniu internautów żaden szczegół z życia bocianiej rodzinki nie umknie naszej uwadze. To dzięki Wam wiemy między innymi o tym, że Arcik w tajemnicy przed Profesją założył sobie konto na Facebooku i stale przybywa na nim fanek boćka. Raszko i Zośka, dwa ptaki z raszkowskiego gniazda, także nie mogą narzekać na brak zajęć. Już dwudziestego szóstego kwietnia w gnieździe były dwa jaja. Internauci nie musieli czekać zbyt długo, by dojrzeć trzecie i czwarte jajko. Dziś po raz kolejny Raszko i Zośka musieli bronić gniazda przed atakiem intruza. Obcy osobnik od kilku dni nęka mieszkańców. Stali bywalcy na bocianim czacie i forum twierdzą, że boćki mają czego bronić, bo w gnieździe jest aż pięć jaj. My widzimy cztery. Może Państwu uda się dojrzeć ostatnie z nich. w w w kropka bociany kropka t v. Pod tym adresem codziennie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu można oglądać życie dwóch bocianich rodzinek. Wszystko w jakości H D.